Halo, słychać? Chyba będzie słychać, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie, no, próbuję taką pierwszą audycję na żywo z okazji nowego roku. Przepraszam, przesunę tutaj lampkę, żeby nie przeszkadzało. No i tak, kochani widzowie, chciałbym Wam życzyć z okazji nowego roku wszystkiego najlepszego. Tutaj mam piwko, nie, na nowy rok, resztka, bo sobie wcześniej film oglądałem na DVD. No i tak, chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku, żeby po prostu ten rok był lepszy niż poprzedni. Co jeszcze mógłbym Wam pożyczyć? No, wiadomo, no, anarchii, <laughs> degeneracji, nie? I żeby po prostu rząd nie miał kontroli nad ludźmi takiej, jaką ma. No bo wiecie, ja jestem anarchistą, ja jestem miłośnikiem po prostu całkowitej wolności. No i generalnie tego, co sobie życzę, no to życzę wszystkim, nie? Z definicji. No i co to jeszcze sobie można było tutaj pożyczyć? No wiadomo, żeby dzieci były bezkarne na ulicach, no wszystkiego takiego, co by było libertariańskim, jest z definicji. Także co, takie moje przemyślenia z tego roku, nie? No generalnie widać, że wolność słowa ogólnie w internecie, nie tylko w internecie, dość mocno szwankuje, nie? Ostatnio tam zablokowano tam jakieś konta pani Mai Staśko, teraz Kingston Foster została zablokowana na Instagramie. Ja generalnie z założenia, jak wiecie, jestem przeciwko wszelkim ograniczeniom wolności słowa. Tam już zaczynają za oknem strzelać, nie? To tak ten. Jestem generalnie zwolennikiem całkowitej wolności słowa. Uważam, że nie powinno być czegoś takiego jak cenzura prewencyjna, nie? I do mnie nie trafiają tłumaczenia pseudowolnorynkowców, że firma ma prawo mieć swoje tam jakieś regulaminy. No jakieś regulaminy na pewno każdy powinien, to znaczy tak, o, jakieś tam regulaminy sobie mogą mieć, nie, żeby ci użytkownicy tam się nie wyzywali, nie? Natomiast nie powinno to być cenzura taka, że wiecie, że banujemy na wszelki wypadek, no bo ktoś może coś powiedzieć, ktoś może coś zrobić, nie? Ja generalnie jestem przeciwko cenzurze.
Te regulaminy, jeżeli już by miały być, to powinny być jakoś jasno tam zrobione. Chociaż ja też nie jestem zwolennikiem regulaminów w firmie, no bo to jednak są media, nie? To nie jest jakaś tam, nie jest to hipermarket, gdzie no jak cię obrażą, czy jak cię wyrzucą, no to możesz sobie pójść do innego. Nie? No social media, no to generalnie te firmy są monopolistami, nie? No bo na przykład poza YouTube'em, czy poza Instagramem, czy na przykład poza Facebookiem, no to ciężko jest promować swoją twórczość, swoją działalność. Inne portale nie mają takich zasięgów jak YouTube, jak Facebook, jak Instagram, jak Twitter. No generalnie te firmy są monopolistami, nie? No i tutaj nawet jakby nie były, nie? No to jednak wolność słowa według mnie jest wartością po prostu cenniejszą od własności, nie? Od tam kwestii związanych z wolnością gospodarczą. No bo tak, no bo po prostu wiecie, jak możecie mówić, to możecie się na przykład poskarżyć, że wam jest coś źle, nie? No jak nie możecie mówić, no to się nie poskarżycie nikomu, no bo co, no jak wam zabronią mówić, no to wiecie, wywalą was i tyle, nie? Poza tym, wiecie, wolność słowa to jest taka podstawowa wolność, to jest nawet ważniejsze właśnie niż własność, nie? Cała wolność przepływu informacji. Dlatego jak generalnie te tam kwestie o regulaminach firm, no do mnie nie trafiają, nie? No te regulaminy tych firm idą za daleko i tutaj powinno się coś z tym zrobić, nie? No, ale na przykładzie tego, że na przykład Facebooki, Instagramy, inne serwisy cenzurują ludzi, że tam banują ze względu na wiek, bo ktoś tam jest, nie ma 13 lat, czy coś tam innego, no to widać po prostu ten no jak po prostu państwo działa, nie? No, że generalnie państwo nawet w tych sferach, w których teoretycznie przynajmniej powinno bronić ludzi, no tych ludzi nie broni, nie? No widać to na przykładzie właśnie pani Mai Staśko, widać na przykładzie właśnie wielu innych ludzi, nie? Którzy są na przykład banowani gdzieś tam, którym się zakazuje mówić, Państwo samo sobie jako organ po prostu przemocy, opresji nad obywatelem, on nie ma interesu, żeby bronić wolności słowa. Nie? Wolność słowa jest dla państwa, dla władzy bardzo dużym zagrożeniem i no i generalnie co by tu powiedzieć jeszcze? No, państwo nie ma w tym interesu, nie? Co do zasady. Tak, dlatego mi generalnie jest szkoda na przykład właśnie tej aktorki dziecięcej, której tam zbanowano konto na Instagramie, właśnie tej Kingston Foster. Czy to na przykład mi jest też szkoda właśnie pani Mai Staśko i innych ludzi. Ja zawsze staję w obronie takich osób, jak na przykład są szykanowani gdzieś tam po sądach za wypowiedzi, czy właśnie banowani na social mediach, czy właśnie z powodu wieku, czy z powodu jakiegokolwiek innego. I będę to robić. Nie? Jedyna osoba taka, na którą machnąłem ręką, to jest pani Kaja Godek. Nie? No generalnie ona po tym, co wymyśliła ostatnio z tą ustawą tam zakazującą promocji niby aborcji, no to ja generalnie no, straciłem sympatię do tej pani. Nawet wcześniej już tak za dużo jej nie miałem, jak ona tam proponowała na przykład kary za poronienie i tak dalej. Bo po prostu ludzie powinni móc wyrażać swoje poglądy także w kwestiach aborcji, nie? W każdych kwestiach. No jeżeli ktoś nie szanuje sam wolności słowa innych, no to wiecie, no może jak sam dostanie po łbie za to, że ktoś inny nie szanuje jego wolności wypowiedzi, no to może coś zrozumie, nie? No może zrozumie, że jednak wolność słowa to ważna rzecz, że trzeba o to walczyć. No bo jeżeli się nie będzie walczyło o wolność słowa, no to będzie dupa, nie? Zbita. Tak, no to pierwszy taki temat mamy załatwiony. Drugi taki temat to jest kwestia tego, no mówię, to sobie znajdę. Tak troszkę wiecie, ja tak nie wiedziałem, czy zrobię ten materiał na żywo, czy nie na żywo i tak Tak trochę się nie przygotowałem do tego. Ja tak wam uczciwie powiem, bo ja wiecie, ja generalnie z mówieniem to mam tak, że ja muszę iść na żywioł. Nie? Ja, jak nie wiem, idę na jakąś rozmowę kwalifikacyjną, to ja nie mogę się zbyt długo do niej przygotowywać, bo ja później dostaję takiego chronicznego jobla, nie? No i wtedy później po prostu tak nie mam pojęcia, co bym chciał mówić na dobrą sprawę. No i tutaj tak miałem, że po prostu nie wiedziałem, czy będę robić na żywo, czy nie będę robić. No zdecydowałem się to troszkę wypróbować na przykładzie tego vloga z życzeniami, jak to wyjdzie, nie? Zaraz tutaj zobaczymy, jak to się nazywało, ten pan. Chodzi mi o tego. Widzę, że nie ma osób na czacie, to nawet i dobrze, że nikt tutaj za bardzo nie pisze. Może od przyszłego roku to tak będę powoli zaczynać z robieniem jakichś materiałów na żywo czasami. Druga sprawa to o wypowiedzi pana Bartosiaka, nie? No generalnie pan Bartosiak wyskoczył z taką głupotą, żeby wystawić polskie wojsko przeciwko rosyjskiej armii, nie? No później się tam w Radiu Wnet tam tłumaczył z tego. Ja generalnie się z panem Bartosiakiem oczywiście nie zgadzam. Ja jestem zwolennikiem izolacjonizmu, czyli nieangażowania się z państwa po prostu w wojny i w politykę, nie? Taką międzynarodową, nie? Uważam, że generalnie nasza polityka międzynarodowa powinna zostać ograniczona głównie do kwestii związanych z handlem. No i tam pan Bartosiak no niestety powiedział taką szkodliwą wypowiedź o tym włączaniu się do wojny. Ja uważam, że to jest błędne.
Ja uważam, że tezy pana Bartosiaka, które zostały tam postawione, są szkodliwe. Oczywiście nie powinno się pana Bartosiaka jakoś tam szczególnie za to ścigać. Jak wiecie, ja jestem przeciwko karaniu za wypowiedzi. Jak ktoś chce sobie powiedzieć jakąś wypowiedź, która będzie głupia, niemądra, moim zdaniem nawet, no to powinien mieć do tego prawo, nie? Natomiast pozostali ludzie powinni mieć prawo tą wypowiedź skomentować tak, jak uważają, nie? Część się może zgodzić, część powie, że to jest głupie, tak jak ja w przypadku wypowiedzi pana Bartosiaka. No i tutaj właśnie się z panem Bartosiakiem kompletnie nie zgadzam, nie? Ludzie nam pitolą o jakichś kwestiach związanych tam z tą, no Boże święty. No, żeby być solidarnym i tak dalej. Solidarni to my możemy być, na przykład przyjmując uchodźców. Natomiast angażować się w wojnę, narażać swój kraj, jestem przeciwko temu. Uważam, że my i tak dużo pomagamy Ukraińcom i ta pomoc, którą oni otrzymują od Polski, powinna być wystarczająca. No i tyle, nie? No i co? To wszystko, taki był próbny po prostu materiał. Tutaj sobie popijałem troszkę piwka, które nie zostało, jak oglądałem sobie film na Wigilię. Nie ma to żadnego nic wspólnego z jakimś tam promowaniem alkoholizmu. Jest to po prostu taka audycja, no wiadomo, sylwestrowa, nie? No to w Sylwestra się pije, czy to z szampana, czy to się napić piwka. No ja chciałem się przy widzach napić piwka, troszkę tam sobie pogadać. No i co, no trzeba skończyć. Nie zdążę w tym roku tej Syreny przeczytać. Będziecie mieć ją w przyszłym roku. W przyszłym roku też będziecie mieć recenzję powieści Metro. Dajcie znać, czy słychać, jak naparzają fajerwerkami za oknem. Co? Ludzie mnie czasami pytają, czy będą audycje przy piwie. To jest taka pierwsza, trochę próbna. Będą tak raczej od święta, nie? Na jakieś urodziny może wam zrobię, czy na jakieś właśnie takie rzeczy typu Nowy Rok, czy coś takiego, nie? No to wtedy będzie można sobie tam pogadać i coś porobić. Na razie nie uważam, że będę robić jakieś częste rzeczy, nie? No, to właśnie po Syrenie będę wam mówić, będę wam robić recenzję Metra Głuchowskiego, tam mam 3 tomy.
Co by tu jeszcze wam powiedzieć? No i co, no. Widzimy się w następnym roku, nie? Ja jeszcze chcę sobie chwilę od tej polityki troszkę tak odpocząć, poglądać trochę filmów, poczytać więcej książek. Tak gdzieś, ale po święcie Trzech Króli, może od przyszłego poniedziałku, no oczywiście materiały polityczne wrócą, nie? No bo ten przegląd newsów to jest takim stałym moim programem, natomiast na razie po prostu chciałem mu dać troszkę spokoju. Widzę też, że dobrze się ogląda mój feliecik o niesympatycznych postaciach z horroru i to też mi się podoba. No i co, no trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia.